Dzień dobry. To żeby ręce umyć złotówka? A dziecko? Jakby dziecko chciało umyć tylko ręce bez korzystania z toalety?
To złotówka.
Też złotówka za dziecko?
A jak się wysikam, to też złotówkę, żeby umyć ręce?
Aha.
To jest przecież śmieszne. A jak kupę zrobię, to też muszę płacić złotówkę, żeby umyć ręce?
Dwa. Nie, jak się kupę robi, czy się załatwia, to jest złotówka.
A.
Idzie się zrobić kupę, yy, dwa złote.
Aha, czyli plus za umycie rąk jeszcze.
Nie.
Aha.
Kabina dwa złote i to jest w tym mycie rąk.
A, czyli taka promocja.
Aha, no.
Aha, fajnie. No, dziękujemy.